Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad nowym slice'em, a dokładniej testy. Więc zapraszam do kolejnego już odcinka, w którym to pokazuję, jak przez pięć minut dziennie, czasem trochę naciągnę, zwłaszcza przy przygotowaniu, ale generalnie jest takie założenie, przez pięć minut dziennie pokazuję, jak realizuję projekt od, od nie pamiętam kiedy, od ponad, myślę, czterech miesięcy, a nawet już piąty pomału idzie, więc zapraszam. Więc dzisiaj kontynuuję to, co zaczynałem wczoraj, mianowicie napisałem sobie te testy i teraz chciałbym te testy mieć już w moim application, tak jak to miało miejsce tutaj, eventy i widoki, tak, czyli muszę przygotować te dane, które są takie już powiedzmy biznesowe bardziej, czy tam te struktury biznesowe, więc po pierwsze tworzę katalog events. To są eventy, z którymi, przy pomocy których będę się integrował z eventami, jakie znajdują się w mojej, w moim repozytorium zdarzeń. I tu mam work started i work started już było przeze mnie wykorzystywane, to więc ja sobie przekopiuję z tą różnicą, że warto byłoby tutaj zrobić Pomodoro work. Tak? Generalnie to zdarzenie powinno być takie same, ponieważ jak będę deserializował z repozytorium, to fajnie by było, żeby to dostać w takiej formie. To jest jedna rzecz. Natomiast mam jeszcze tutaj widoki i też sobie skopiuję. A czemu nie? Hmm. Widoczki. Kopiujemy tutaj. Co tutaj się zmieni? Pomodoro Work Views. Trzeba na pewno załączyć Base View. Ok, bo to było gdzieś tam w innym miejscu. Tutaj jakieś błędy. I mam też Work Stopped. Ja będę używał Work Started, więc Work Started. Tutaj tak naprawdę mam implementację, e, implementację mojego czego? E, odzyskiwania danych ze zdarzeń, tak? Czyli podnoszenia stanu e, widoku. I start time, z tym, że ten work stop time to teraz nie powinien być work stop, tylko start work time u. Work start time u. E, jaka była tam podjęta wcześniej e, forma? No zobaczę, może zostawię tak. Ok.
Więc nazwa tego widoczku będzie nieco inna. Dokładnie taka. E, no więc nazwa też klasy i konstruktorów powinna się zmienić. Tutaj nic nie zmieniamy, natomiast tu mam e, start time. Tutaj też będzie start time. Więc to jest w zasadzie bardzo podobne. E, I tu mam pobieranie get. Tu jest, widzę, nazwa zła. To pewnie będę musiał też poprawić w tamtym wcześniejszym. E, Get mm, get sound from event. Get start time from event. I tutaj widzę, że można by też pokusić się o wyniesienie w sumie części e, takiej operacji do góry, czyli ta selekcja order by descending, e, to generalnie mógłbym sobie w sumie wyciągnąć do klasy bazowej i użyć i zostawić to tutaj, czyli miałbym e, protected, protected i tu by była pewnie jakaś kolekcja work start, ok, czyli tu bym miał przykładowo IEnumerable i event, mój event i tutaj get events przykładowo. Nie wiem, czy to zadziała od razu, ale takiego czegoś mógłbym sobie używać. Wtedy miałbym t-event tutaj, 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 tu trzeba mu zapewnić e, dostęp do eventów, czyli w zasadzie repository, e, to jest repository events, e, LINQ, repozytorium, też trzeba do deserializację będzie dopiąć. Nie pasują mu też te eventy. Ok, tu mam events. Ja te events będę chciał sobie zwrócić. Ale kończy mi się czas, więc dzisiaj już nie skończę. I order enumerable. I order. Ok, taki w sumie typ. I jeszcze tutaj generyczek musi być, tak? Więc mam już tutaj typ, mam e, selecta, mam deserializację. Do deserializacji jest mi potrzebne using, e, nie pamiętam co, e, zaraz zobaczymy. Mm, Base extension.
Ok. Coś mu to jeszcze nie gra, ale pewnie małe poprawki i to będzie działać, ale to oczywiście już nie dzisiaj. Także dzisiaj e, zachciało mi się znowu zrobić jakąś lekką refaktoryzację, ale to w sumie może wyjdzie na plus, będzie mniej kodu w widokach. Będę zawsze mógł sobie pobrać te zdarzenia w jakiejś tam chronologii i później wyciągnąć to najnowsze. E, pewnie jakieś małe poprawki i to będzie działać. Ale też widać fajnie, jak y, dużo prościej teraz jest wszystko implementować, ponieważ korzystam z kodu, który już był napisany, tylko zmieniam pewne rzeczy, nie muszę pisać, pisać tego wszystkiego na nowo, więc jest dość e, ciekawie. Zobaczymy, jak pójdą te kolejne slice'y. E, ale to się przekonamy o tym w najbliższym czasie. Także dzięki, do usłyszenia w kolejnych częściach mojego vloga na temat pracy nad projektem CatchTheFlow, na którego oczywiście zapraszam. Cześć!